Radio Plus Warszawa.
Reklama.
Nie przegap nowości w Rossmannie. Odkrywaj nowe trendy i technologie beauty. Inspiruj się wyjątkowymi kolekcjami. Poznawaj nowości od topowych influencerów i kosmetyki rekomendowane przez ekspertów. Och, takie nowe kochanie, tylko w Rossmannie.
Ostatnio ciągle czuję się pełna. Kiedy znów poczuję się jak dawniej?
Spytaj swoją wątrobę. To może być znak, że nie domaga. Weź lek Essentiale Max. To najsilniejsza dawka w jednej kapsułce, która komórka po komórce przyspiesza regenerację wątroby.
Essentiale Max. Kapsułki twarde sześćset miligramów fosfolipidów z nasion sojowych. Wskazania. Roślinny lek stosowany w chorobach wątroby. Zmniejsza dolegliwości jak brak apetytu, uczucie ucisku w prawym nadbrzuszu spowodowane uszkodzeniem wątroby w wyniku nieprawidłowej diety, działania substancji toksycznych lub zapalenia wątroby. Opella Healthcare Poland Grupa Sanofi. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max. Regeneruj swoje życie komórka po komórce.
Znudzony codziennością? Zmień ją na coś wyjątkowego. Poranki z widokiem. Lecisz? I to jest widok. Morze oraz piękne plenery. Ach. Chorwacja od stu dwudziestu dziewięciu złotych. Lataj z Wizz Air. Niskie ceny na loty z Polski do ponad siedemdziesięciu miejsc. Sprawdź szczegółowe warunki oferty i rezerwuj bilet na wizz air kropka com.
Lubię żyć po swojemu i korzystać z życia. Ze spokojem myślę o przyszłości. Dzięki ubezpieczeniu na życie. Moje życie.
Uwielbiam spędzać czas z rodziną. Jestem spokojny o nasze jutro, bo mam ubezpieczenie na życie. Nasze życie.
W Unum ubezpieczamy życie. Codziennie, na wszelki wypadek. Wiemy, jak ważny jest spokój w życiu każdego człowieka. W Unum chronimy to, co najcenniejsze. Życie. Twoje życie.
E, halo, biuro obsługi?
Proszę pana, zmieniacie ceny jak wiatr zawieje. No, no, no czemu w różnych sklepach tej samej sieci są różne ceny tych samych produktów?
Kupiliśmy piętnaście przykładowych produktów w dziesięciu Lidlach i dziesięciu Biedronkach. W Biedronkach na wschodzie i zachodzie Polski zapłaciliśmy inne kwoty. Różnica wyniosła nawet czternaście złotych. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły, adresy sklepów i listę produktów wraz z wartościami koszyków znajdziesz na lidl kropka pl ukośnik koszyk.
Psst, wiesz, co jest bardziej epickie niż kupon ze zniżką w aplikacji Orlen Witaj?
No co?
Więcej kuponów! Zatankuj trzydzieści litrów paliwa Efekta albo Verwa z kuponem rabatowym piętnaście złotych w aplikacji Orlen Witaj i odbierz dodatkowy kupon dziesięć złotych na kolejne zakupy. A za kolejne trzydzieści litrów kolejne dziesięć złotych, potem kolejne i tak do czwartego maja. Kupony na dziesięć złotych ważne są do szesnastego maja. Produkty wyłączone i regulamin na stronie witaj kropka pl ukośnik kupony. Orlen. Wesołych świąt.
Po reklamie.
Radio Plus Warszawa.
Jeszcze wczoraj w niedzielę wielkanocną objechał Papa Mobile plac Świętego Piotra. Świat pogrążony w żałobie, papież Franciszek nie żyje. Za chwilę przeniesiemy się do Watykanu. Będzie też Kraków, który nie może uwierzyć w odejście Ojca Świętego.
To był papież o takiej kulturze wysokiej, bardzo tolerancyjnej dla wszystkich wyznań, dla wszystkich narodów.
Te i wiele innych wspomnień za chwilę. Jest południe, Justyna Bieniek, zapraszam na wiadomości w Radiu Plus. siódma trzydzieści pięć o tej godzinie zmarł papież Franciszek.